Motocykl Triumph Tiger dziesięć pięćdziesiąt albo tysiąc pięćdziesiąt, jak kto woli. Będziemy wymieniali tylny amortyzator wraz ze sprężyną. Mamy już przygotowany nowy, bo będzie teraz będzie sprężyna Hyper Pro progresywna. Amortyzator przygotowany. No niestety będziemy musieli pozbyć się starego. W tym celu proponuję odkręcić, poluzować te dwie śruby mocujące górną część tylnego stelaża, bo mamy dwa wyjścia. Albo zdejmiemy tylny amortyzator, wyciągając tylny wahacz razem ze wszystkim, z kołem i tak dalej, co się wiąże z rozpinaniem napędu, hamulców i tak dalej. Albo spróbujemy go jakoś wyjąć do góry bez wyciągania. I teraz tak, będziemy musieli odkręcić śrubę mocującą amortyzator u góry i śruby mocują-, mocujące całe zawieszenie na dole, czyli kołyski. Ja już tu podkręcałem, to zresztą widać, że już nie ma nakrętek. Ułatwi nam to później, będzie szybciej, nie będę musiał tego wszystkiego kręcić. I teraz tak, zdejmujemy sobie, żeby nam nie przeszkadzał. Unosimy sobie lekko kółko, żeby wyjąć śruby mocujące dolne zawieszenie amortyzatora. O. Potrzymasz? No ale mieć kogoś do pomocy. Mamy wyjętą śrubę amortyzatorową, amortyzatorową. Wyjmiemy o kołyski. To wszystko odkręcimy, amortyzator jest luźny. Teraz możemy kółko opuścić na sam dół. Opuszczaj. O. Tak nam się zatrzymało. Teraz spróbujemy wyjąć górną śrubę. Ale musimy w takim razie przytrzymaj kamerkę, tam kręć do środka. Ja go troszeczkę do góry podciągnę. Jest. Dobrze. Mamy wyjęte górne mocowanie. No i teraz się robi problem, bo co się okazuje? Okazuje się, że jak wyjmiemy go z ramy, to amortyzator nam nie wychodzi, bo zahacza nam o obudowę. I w tym momencie nie da rady go wyjąć do dołu, niestety nie można, bo jest kręcenie od regulacji napięcia sprężyny. I w tym momencie co robimy? Podnosimy sobie cały tył do góry. Uprzednio oczywiście odkręcamy te dolne śruby od stelaża, te, które są tutaj. Są całkiem odkręcone.
Tam to musisz usunąć.
Wypychamy, o, tak jak tutaj. Daj trochę do góry, wypchnięta. Wyciągamy. Teraz daj do góry stelaż. Wkładamy je z powrotem, żeby nam się nie, stelaż nie opuszczał do końca. Będzie takie, taka blokada. Jeszcze daj do góry. O. I teraz możemy opuścić, a stelaż sobie będzie wisiał taki trochę napięty. Jeśli nie wyjdzie amortyzator, to daj teraz do góry. O, i właśnie wyciągnęliśmy amortyzator. Montujemy drugi w ten sam sposób. I właściwie dalszy montaż w odwrotnej kolejności to już chyba będą wszyscy wiedzieli. Oczywiście robiąc jakiekolwiek prace związane przy amortyzatorze, warto rozebrać całą tą kiweczkę tak zwaną. Tutaj są łożyska pod tymi tulejami. Warto to wszystko rozebrać, umyć i nasmarować. Na pewno będzie dłużej działał. Zresztą w amortyzatorze też mamy pod tą tuleją jest łożysko igiełkowe. I też warto to nasmarować chociażby.